Nie do wytrzymania.
Okej, wejdźmy w dziennik zadań. Nie to oczywiście. <clears throat> Spostrzeżenia Shila do Shalidora. Udało mi się znaleźć zapiski arcymaga Shalidora, który poszukiwał urak Groszub. Mam je dostarczyć do Arkaneum, aby mógł niezwłocznie przystąpić do ich tłumaczenia. No cóż, to ty... No nie. Do zimowej twierdzy mam się udać, a ja miałem sobie pozyskać kogoś, ten biedny Morris zginął. To oczywiście zaznaczam sobie tutaj to zadanie dla Gildii Magów. Spostrzeżenia Shalidora jako do wykonania. Ale najpierw pobiegniemy, a właściwie popędzimy szybką podróżą
Oby śmierć przyszła.
do Pękniny i tam w którejś z knajpek, o ile sobie dobrze przypominam, był człowiek, który może będzie mi towarzyszył w moich dalszych podróżach. Bardzo zabawny. Zresztą Pęknina jest tutaj. Okej, szybciutko do Pękniny. O, oczywiście po nocy? Nie, blady świt chyba. Która godzina jest? A, 11:41 tylko po prostu. O, taki, no nieciekawy ranek. Tu jest chyba pod pszczelim żądłem. Tak, ja jeszcze może spojrzę na mapę, czy tutaj oprócz pszczelego żądła jeszcze coś jest. Posiadłość Pękwald, Pękwald. To Pękwald żeśmy już zwiedzali. Spalnia Helgi. Jodowe zbocze. No cóż, to chyba udamy się pod to pszczele żądło. Być może tutaj ktoś jest. A jak nie, to sprawdzimy ten przybytek pod nic nie mówiącą nazwą, pod jakimś tam miodem czy czymś.
Chodzi cieszyć się z Moje umiejętności w boju są niezrównane.
O, tędy?
Bo można je
Nie, nie tędy. Tu za kontuarek wchodzić nie będę. Pęknina. O, co tu jest? O, tam jest jakieś wejście. O, ten już będzie mnie...
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z oczu.
Czy tutaj jest ktoś ciekawy? Nie, dobra, to po pokojach im chodzić nie będę.
To po tym, co się stało.
Bo tym bardziej, że ten jaszczur mnie tu śledzić będzie.
Dobra, wychodzę do pękniny, idę do tej miodowej, coś tam, coś tam. Dobra, gdzie jest ta miodowa? Nie to, nie to, nie to. Miodowa. Tu jest mikstura Elgrima. Zaułek nędzarzy. Miodowe zbocze. Sprawdźmy to.
Jeśli szukasz jałmużny, rozmawiaj z moim mężem. Jeśli chcesz to
Oczywiście muszę się posiłkować mapą. O! Tutaj w miodosytni czarnych róż.
towarzystwa, to trafić gorzej.
Może znajdę kogoś do towarzystwa. Jak zwykle w takich miejscach, w których o napitek nie trudno, nie trudno też o towarzysza.
Na mnie. Kim jesteś, by mnie oceniać?
Nadzoruję tu proces sycenia miodu. Czego chcesz?
Chciałem się zapytać. No tak, tutaj ewidentnie zejdę na dół.
Przykro mi, ale nie mogę teraz za wiele pomóc. Jestem w żałobie.
Dobra. To nie mam tu czego szukać, bo tu w ogóle gości nie ma. Wychodzę stąd obrażony. Hops, hops, hops na górę. Proszę. Dobry człowieku.
Witam. Pozwól, że zaproponuję miód czarnych róż. Najczystszy napitek w całym Skyrim.
No nie, Ramel Drew nie będzie tutaj chyba mi w niczym pomocny. Mapa. Skyrim. Zaraz, zaraz. Miodowe zbocze. Czy ja dobrze poszedłem? Kurde, jak zwykle muszę się pogubić. A co? Gdzie jest to miodowe zbocze? No nie, wyszedłem w ogóle poza mury, także na pewno wybrałem złą drogę.
Ej!
Boli gdzieś tu jest. Planuję nakarmić biedotę tymi bzdurami o Marze.
Co to jest? Kurde, miodowe zbocze wymaga klucza? To co to jest? To jest tylnie wejście chyba do tego miodowego zbocza. Od przodu nie ma wyjścia tam, aż tak podglądam. Wydawało mi się, że tutaj kogoś rozsądnego spotkam.
Warzywa świeże jak powietrze w zimowy poranek.
Pod pszczelim żądłem. A może to tutaj było gdzieś? No nic, zobaczymy. Wejdę jeszcze raz pod to pszczele żądło.
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź.
Nie tędy.
Witaj ponownie. Miło znów cię widzieć.
A tam lwicę Miol to ja
Nigdy nie widziałem Miol tak wzburzonej. Bardzo to dzieje się.
skądś kojarzę. Dobra, idę na tą górę. Jest tu kto? Nie ma. A tu? Kufer pusty. A tu? A tu? O nie, no nie będę się włamywał, bo zaraz przybiegnę i zrobię awanturę. A, miodowe zbocze, mówisz, to jest chata do kupienia. No tak.
Masz tupet, wracając tu po tym.
A gdzie tego followera ewentualnie znajdę tutaj? Kurczę, bo przeszedłem, jak widzisz, tutaj <clears throat> tą knajpkę i nikogo nie spotkałem. Oczywiście talent jej za mną chodzi, jakby... Ajajaj.
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z oczu.
Tu, tu, tu.
A, jak dobrze spotkać Norda. Pewnie chcesz walczyć.
No to chyba nikogo tu ciekawego nie znajdę, chyba że na dole. Hops. Tu bałagan straszny jest. I nic ciekawego nie ma. Ten za mną łazi, no nic ci tu nie skubnę, nie bój się, normalny człowiek, uczciwy jestem.
Moje umiejętności w boju są niezrównane. Masz szczęście, bo może.
O, najemnik. Ale to słuchaj, to jak jestem tutaj, to wobec tego spróbuję misję dla niej wykonać. Pogadam z nią, zobaczę, co ona mi tu zleci. Dobra.
Witaj ponownie. Miło znów cię widzieć. Ty też nie jesteś stąd?
O, nie jesteś z pękniny?
Podróżuję po Tamriel, od kiedy byłam młodą kobietą, ledwie mogącą dźwignąć klingę. Byłam w Wysokiej Skale, Valenwood, Elsweyr, Morrowind i wszystkich miejscach między nimi.
A w takim razie co tu robisz?
Wiele lat temu w dwemerskich ruinach zgubiłam mój miecz, ponury siekacz. Uznałam to za znak, że marnuję czas na pogoń za bogactwem. Jesteśmy do siebie podobni. Szukamy wyzwań i wielkiej fortuny. Ale na tym kończą się podobieństwa. Widzisz, pęknina to wielka bestia, którą muszę zgładzić. A moje bogactwo to wdzięczność i zaufanie.
To czuję właśnie jest to zadanie. Co się stało z twoją bronią, ponurym siekaczem?
Dawno temu zaginął w dwemerskich ruinach. Bez niego czuję się bezbronna jak niemowlę. Chyba nigdy nie znajdę równie dobrego oręża.
Cóż, mogę go dla ciebie znaleźć.
Nie mogę prosić cię o narażanie się na takie niebezpieczeństwo. Ale widzę błysk w twoich oczach i wiem, że powinnam cię ostrzec. Ponury siekacz spoczywa w ruinach dwemerskiego Mzinchaleft. Uważaj na siebie. Omal nie postradałam życia w tych ruinach.
Okej. <clears throat> Mzinchaleft. A co ci się stało z Mzinchaleft?
Byłam w ruinach, gdy zaatakowało mnie potężne stworzenie. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Gdy kolos uderzył, ponury siekacz wypadł mi z ręki. Zostałam poważnie ranna. Miałam wyjątkowe szczęście, że udało mi się odczołgać od tej dwemerskiej ohydy i wydostać na powierzchnię. Musiałam stracić przytomność, bo następne, co pamiętam, to pochylający się nade mną Aerin opatrujący moje rany.
Okej, to już wiemy, co ci się stało w Mzinchaleft.
Bezpiecznej podróży.
O, dziękuję. To cóż, udamy się do tego Mzinchaleft. Podejrzewam, że jak będą to dwemerskie ruiny, to będą bardzo rozległe. No nic nie szkodzi, ale spenetrujemy je. Mzinchaleft jest tutaj, w tym kierunku. O, co tu mamy? Zimowa twierdza. Akademia w Zielonej Twierdzy. A, no tak, ja sobie nie to zadanie zaznaczyłem. O, odszukaj ponurego siekacza. O to mi chodziło. Teraz mogę dopiero popatrzeć na mapę. I gdzieś to jest to Mzinchaleft.
O, szysz ty w mordę jeża, tutaj jest. Tutaj mamy gwiazdę zaranną. Komnata czujnych, Fort Fort Dunstad. No to chyba szybciutką podróżą przeniesiemy się. Bardzo rozległe mówisz, tak? Okej, no to co? Pewnie polecimy sobie tutaj, trochę czasu tam spędzimy, ale może to przyniesie jakieś efekty. To co? Fort Dunstad, a z Fortu Dunstad piechotką do tych ruin dwemerskich, żeby Mzin Szare Left, żeby odszukać dwemerskiego, żeby tego siekacza lwicy Miol odszukać. Coś trzeba robić w życiu, a nie tylko siedzieć w knajpach, no nie? Dobra, Fort Dunstad, a my musimy iść gdzieś w tym kierunku. Sądząc po fakcie, że jest tutaj śnieg, to jesteśmy gdzieś w wysokich partiach górskich. No i tutaj może być bardzo ciekawie. Ja zakładam, że to ustrojstwo, które spotkała tam lwica Miol, to było jakieś, no, pewnie nie dwemerska sfera, bo dwemerska sfera jest mała, ale jakiś taki, no, olbrzymi robot ten dwemerski, już nie pamiętam, jak to się tam fachowo nazywało. Rozległe to pustkowie, ale chyba idziemy w dobrym kierunku, co prawda nie widzę, żebyśmy się zbliżali. O, dobrze kombinuję, tak? Dzięki. Widzisz, mimo że tankiem jestem, to jednak coś tam pokombinować potrafię. O, chyba widzę ten dwemerski kompleks. Zaraz sprawdzimy na mapę. Tak, zbliżamy się. O, pięknie to wygląda. Naprawdę pięknie to wygląda. Kurczę, gdzieś tu muszę znaleźć jakąś wyższą górkę. Może to sobie obejdę tak przez ciekawość dookoła. Nie, no pięknie to wygląda, super. Zakładam, że rozległe podziemia tam są, bo tutaj tak na zewnątrz to na zbyt rozległe to nie wygląda, <clears throat> ale może tam być, no, pod ziemią sporo, sporo korytarzy do przemierzenia. Piękne te dachy są. Powiem ci, że jak na dwemerskie ruiny, to dość ciekawa architektura, bo z tego... Oho, coś zadymiło.
Co to idzie do mnie? Dobra, dusza wzięta. Kolejna dusza wzięta. I ewentualnie dwie skóry. Będę musiał zaraz tą buławę Molag Bala podładować. Właściwie to się zastanawiam, czemu ja jeszcze do ulubionych nie dodałem. Jasne. Już coś słyszę bardzo dużego. O, tego się nie spodziewałem, chłopie. Znaczy, smoku. Z nieba mi spadłeś, krwawy smok. Dostaniesz w ryło zaraz. Ale oczywiście smok musiał pobudzić tam przeciwników. Gdzie on poleciał? Oj ty. Czyżby ona może o tym smoku mówiła? Gdzie jesteś, smoku? Ale mnie podpalił, no. Chodźże tu, siadaj. Dostaniesz zaraz twarz. Bandyto zbir. Chodź no tu, bandyto zbirze jeden. Jest wchłonięta smocza dusza. Jest ta najlepsza muzyka na świecie. Wow. Jest smocza dusza wchłonięta. Chodź no tu, smoku, wyskakuj ze złota. 287 sztuk. O, łazi sobie tam jakiś ludek. Całkiem spokojnie. Tak jakby nie widział. Oho. Czego ty ode mnie, chłopie, chcesz? Oddasz mi, co tam miałeś. Twoje futrzane wyposażenie mnie nie interesuje. Ja chciałem tu O kurde, faktycznie, nawet w środku tu jest dość spore. Gdzie jest ten człowieczek, który tam łazi? Czy on mnie zaatakuje? Nie, on jest chyba spokojnym gościem. Hej, hej! Człowieku, co ty tu robisz? Na tym pustkowiu? Talsgar wędrowiec.
Na bogów! Nie wiem nawet, co powiedzieć.
Co tutaj robisz?
Niektórzy znajdują swą inspirację ukrytą w księgach lub na miejskich hulankach. Lecz ja znajduję moją na bezdrożach Skyrim.
Poczekaj chwileczkę, bo ktoś mnie zaczyna tutaj irytować. O, ten jaką tarczę wyczarował. Ty go lasie. No i stracił głowę. Było zaczynać? Przynajmniej pozyskałem orkową strzałę. Bandyta zbir. Chodź. Przyjemnie się z tobą gawędziło.
Czujesz to świeże powietrze? To dobre miejsce na zagranie piosenki.
Nie wiem, czy ja chcę się uczyć retoryki, w końcu jestem tankiem. Tylko po to, żeby...
No cóż, po małym incydencie z pewnym łotrzykiem i córką wpływowego Tana, powiedzmy, że lepiej bym tego nie robił. Obawiam się, że nie. Ale jeśli naprawdę chcesz popracować nad swym językiem, spróbuj dostać się do Akademii Bardów w Samotni.
I co, że niby w tej Akademii Bardów będę się uczył retoryki, tak?
Do następnego razu.
Cześć. Troszkę już tutaj wysiekłem bandziorów. Hops, hops, hops. O, znowu widzę jakieś niebezpieczeństwo.
Czas zakończyć tę
Chodź, chodź, chodź. Ciekawe, jak tu przyjdziesz. Zinszaleft.
Hańbi!
O, w las.
Łatwy blok!
No widzisz. A ja muszę przez ciebie podładować sobie <clears throat> buławę. No niestety. Dobra, naładujemy ją. Czarny klejnot duszy. A może zaczniemy od pomniejszego klejnotu duszy. Dobra. O! Okej. Naładowana. No dobra. To schodzę. Nie mam się o co martwić. Tutaj sobie zejdę do tej wieżyczki. Tu biedaczek się stoczył. Bandyta, banita. Chodźże tutaj, dawaj złoto. Beczka, pusto, okej.
No, to całkiem fajne te ruinki są. Wow. Alem spadł. Hops, hops, hops. Myślałem, o, to królik powieszony. Myślałem, że człowiek wisi. Muszę tam... Oj, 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 co to za brama? Kurczę. No nic, brama niby bramą, ale zejść mogę. Okej, co my tu mamy? Mzinshaleft. No cóż, to mam taką propozycję, żeby ruiny Mzinshaleft zwiedzić sobie w kolejnym live'ie, który odbędzie się już jutro i na który serdecznie Cię, Sunix23, zapraszam. A tymczasem czas się chyba udać na zasłużony odpoczynek, przynajmniej ja mam taki zamiar. I w związku z tym dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na jutro na kolejnego streama, w którym to spenetrujemy ruiny Mzinshaleft i nie tylko, może jakieś kolejne zadanie na Dedr. Także dzięki, na razie, cześć i czołem.